Cześć moje misie pysie albo moje skowroneczki. Mam dobrą wiadomość dla części z Was. Dzisiaj nie będziecie czytać czytanki, tylko słuchać. Natomiast oczywiście w ćwiczeniach i w kaligrafii czytanie i pisanie to będzie już Wasz obowiązek. Posłuchajcie dzisiaj opowiadania napisanego przez pana Tomasza Szweda pod tytułem Kto puka? Był wiosenny poranek. Pająki otrząsały pajęczyny z porannej rosy, a ptaki uwijały się, bo to pora budowania gniazd. Niektóre miały już swoją parę, mieszkanie i złożone jajeczka. Tak właśnie było w pewnej dziupli w starej sośnie. Pani Sikorka siedziała w gnieździe i odliczała czas wysiadywania jajek. Właściwie to już mijał 14. dzień, więc wkrótce jej rodzina powinna się powiększyć. Nagle usłyszała pukanie. Proszę! Grzecznie zawołała. Pukanie stało się głośniejsze i szybsze, jakby ktoś bardzo się niecierpliwił. Nie mogę wstać, bo wysiaduję pisklęta. Proszę poczekać, zaraz powinien wrócić mój mąż. Ale nikt się nie pojawił. To naprawdę dziwne, pomyślała i znowu zajęła się liczeniem. Wtedy coś zatrzepotało przed wejściem i do dziupli zajrzał pan Sikorka z dżdżownicą w dziobie. Przyniosłem ci obiad, wysapał. Leciałem aż od pola. Wyobraź sobie, kochana, że na szóstej gałęzi spotkałem pana dzięcioła. Pytał, czy gdzieś w okolicy nie ma spróchniałej wierzby, no to mu powiedziałem, że nad rzeką stoją nawet dwie. Tak dziwnie patrzył na moją dżdżownicę, więc chciałem go poczęstować, ale on na to, że dziękuję, że później mu piasek w dziobie zgrzyta i że woli robaki spod kory. I zaraz poleciał. A, teraz wiem, kto pukał, powiedziała pani Sikorka i zamilkła, bo znowu rozległo się stukanie, chociaż tym razem jakby spod podłogi. Odchyliła skrzydło i zajrzała do gniazda. Tak, właśnie z jajeczka odpadł kawałek skorupki i na świat wyjrzał dziobek pierwszej małej sikorki. Po chwili stukało już w każdym jajku. Skorupki pękały, z wnętrza wysuwały się małe piszczące łebki, które wołały: jeść, jeść! Pan Sikorka przez chwilę sam miał dziób otwarty ze zdumienia, kiedy patrzył na narodziny swoich dzieci. Machnął skrzydełkami i wyfrunął na łąkę. No, 6 dziobów do wykarmienia to fruwania na cały dzień, pomyślał. A trudno, odpocznę sobie w sierpniu. Wtedy już małe będą łapać muchy i robaki. Pocieszał się, goniąc za leśnym motylem.
Powiedzcie mi, co wydarzyło się pewnego wiosennego dnia w gnieździe sikorek? Pani Sikorka wysiadywała jaja i nagle usłyszała pukanie. A co wiosną należy do obowiązku taty, czyli pana Sikorki, a co do obowiązków mamy Sikorki? Mama jest odpowiedzialna za wysiadywanie jaj i ogrzewanie piskląt, a tata za zdobywanie pożywienia i wykarmienie wszystkich swoich dzieci. A czym żywią się pisklęta sikorki? Pisklęta sikorki żywią się dżdżownicami i innymi robakami i owadami. A powiedzcie mi, kto pukał do pani Sikorki? Do pani Sikorki pukał dzięcioł. Pamiętacie, czego szukał dzięcioł? Dzięcioł szukał robaków spod kory, a zapytał się pana Sikorki, czyli taty naszych wyklutych maluchów, gdzie może znaleźć spróchniałą wierzbę. A powiedzcie mi, moi mili, ile dzieciaków, ile pisklątek wykluło się mamie i tacie? 6, dokładnie tak. A kiedy pisklaki sikorek będą już samodzielne? W sierpniu. Wtedy już same będą mogły łapać muchy i robaki. Tutaj mamy przykłady ptaszków, jakie możemy zobaczyć w lesie. Zobaczcie. Ptaszek, który wysiaduje jaja. Tutaj mamy pisklaczka, który się wykluwa. Jest to bardzo ciężkie dla pisklaka. Musi przebić skorupkę i wydostać się z niej. Bardzo często rodzice delikatnie pomagają takiemu pisklaczkowi. Pisklaki, tak jak i ludzie, gdy się wykluwają, a ludzie rodzą, są całe mokre, widzicie? Musi sobie czasami zrobić przerwę i odpocząć, żeby mieć siły całkowicie się wykluć. A tu już mamy wyklute pisklaczki. Są one dość łyse, mają śmieszne fryzury. Zobaczcie, jakie mają duże oczy. Jednak te oczy jeszcze nie widzą, jeszcze są ślepe. Wielkie dzioby, które cały czas domagają się żywienia. Popatrzcie również, jak pięknie ptaki potrafią zbudować swoje gniazdo. Widzicie, jest pięknie przeplatane, cieplutkie, z siana. W środku są na pewno jeszcze jakieś miękkie rzeczy, na przykład pióra, żeby ich pisklakom było wygodnie. Gniazdo musi być na tyle wysokie, żeby pisklaki nie wypadły z niego. A tutaj mamy rodziców, którzy karmią swoje pisklaczki. Widzimy już, że są starsze, ponieważ zaczynają już obrastać w piórka i oczka zaczynają się powoli otwierać. Mam nadzieję, że podobała Wam się przygoda naszych sikorek. Dzisiaj, jak się domyślacie, będziemy rozmawiać o ptakach, więc całkiem przyjemny dzień przed nami. Teraz przygotowujecie ćwiczenia i za chwileczkę widzimy się na kolejnej lekcji.